Lewa ręka chodzi, lewa chodzi.
Lewy, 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 lewy.
Tak jest, jest boks! Boks jest, pięknie!
Nie leć, Maciek, nie leć.
Nie.
Maciek, Maciek, Maciek. Lewa chodzi.
Lewo leci. Dobrze, dobrze.
Lewa chodzi, lewa chodzi.
Lewy, lewy, Norbert, lewy.
Tak, o, pięknie.
Dobrze, dobrze, Maciek. Maciek, spokojnie. Trzymaj go na dystans.
O, pięknie! Bardzo ładnie.
Dobrze, i tak Maciek, tak.
Tak, cały czas tak właśnie.
Lewa chodzi, lewa chodzi.
Lewa w przodzie! Lewa w przodzie, tak jest. O, pięknie!
To jest to.
Pracuj, pracuj.
Weszła ładnie, pracuj tą lewą.
Dawaj lewy, dawaj, bo bez ciosu.
Zmył, Maciek,
nie usypiaj, nie usypiaj. Usypiaj się, Maciek, pracuj.
Lewa chodzi,
Lewa w przodzie.
Rób swoje, Maciek.
Ruszaj się, balansuj.
Nie pajacuj.
Maciek, spokojnie.
Pracuj więcej lewo.
Już.
Bardzo ładnie.
Uważaj, chodź.
O, weszło, pięknie!
Strasznie.
Pochyla się, Maciek, wykorzystaj tego haczka.
Haczki, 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 tu wejdą. Tak.
Balansuj, balansuj.
O!
Nie pluj powietrze.
Nic nie było, pracuj, pracuj, Norbert.
Lewa chodzi, lewa chodzi, nie popuszczaj łap.
Lewa w przodzie, lewa w przodzie.
Przyciśnij troszkę, minuta.
Maciek, wyżej łapy.
Trzymaj tą lewą.
Dawaj, dawaj!
Końcówka jest.
Spokojnie, Maciek.
I pod brodą.
Puść, puść.
Bardzo ładnie.
O tak.
Tak! Tak! Pięknie! Bardzo ładna akcja była.
Popraw to.
Pod brodę, pod brodę.
Raz. Walcz.
Lewa w przodzie cały czas. Trzymaj tą lewą w przodzie.
Pracuj, pracuj, pół minuty zostało. Przyciśnij trochę. Lewą ręką bierzesz. Boksuj, boksuj!
Popraw Maciek jeszcze raz to samo.
Mocny prawy na koniec.
Trzymaj lewe o!
Nie, już odpuść, odpuść, odpuść.
Tak jest.
Dawaj, Norbert!
Tak jest, ty trzymaj, ty go strasz tutaj.
Lewy, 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 prawy sierp!
Zamykaj go!
Ty go rozprosz, ty go tak, właśnie.
Uciekaj mu, uciekaj.
Ty go rozprosz.
Dawaj, dawaj, lewy, lewy, prawy, jeszcze to powtórz. Maciek, tak, nie daj się, spokojnie. On jest teraz.
Tak, teraz, pracuj na nogach.
Norbert, zamykaj go!
O, i odskocz. I odskocz.
Pracuj, pracuj!
Dawaj tą lewą!
Zobacz, odkryty jest tu.
Dawaj tą lewą!
Prawy. Balansuj, Norbert, balansuj!
Lewy, prawy!
Skocz ty!
Prawy sierp musi wejść, dawaj!
Pracuj, pracuj górą.
Dobrze, Maciek, dobrze, punktujesz bardzo ładnie.
Przebijaj się przez tą gardę, trzymaj.
Balans! Trzymaj dystans, Maciek.
Ty trzymaj przednią rękę.
Balansuj, Maciek, lewy, prawy dochodzi.
Tak, właśnie, ty trzymaj lewą z przodu, ty trzymaj ten dystans. Swój.
Dawaj lewy, dawaj, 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 dawaj!
Swój.
Dobrze, Maciek.
Trzymaj ty swój dystans, nie pozwól dojść do siebie bliżej.
Maciek, masz ręce!
Ty się tam zmieścisz, tak.
Lewa ci chodzi, lewa cały czas.
Nie wdawaj się w bijatykę, lewy, prawy, lewy, prawy, cały czas.
Lewa ci chodzi.
Lewa z przodu i prawy.
O, tak jest.
O! Uważaj!
Nie na boki schodź, nie daj się.
Prawy sierp wejdzie jeszcze raz! Dobrze. Nie trzyma gardy, dawaj!
O właśnie. Trzymaj ręce w górze.
I prawa, i prawa, Maciek, i prawa.
Maciek, lewą podnieś!
Trzymaj lewą w przodzie.
Wejdź nogami. I prawą, opuszcza.
Trzymaj go tym prostym!
Trzymaj lewą.
O, pięknie.
Trzymaj lewą w przodzie.
Trzymaj go prostym!
Wejdź.
O!
Dawaj, dawaj!
Trzymaj lewą w przodzie. I to!
Pracuj!
Tą prawą masz, Maciek. Dawaj!
Trzymaj lewą!
Lewy, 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 lewy,
Trzymaj tą lewą w przodzie! Trzymaj tą lewą w przodzie! Ty twój dystans!
lewa, lewa,
Twój! Pięknie!
Norbert, dawaj, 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 Norbert!
Tak! Daj krótko, od dołu, od dołu! Od dołu! Trzymaj tą.
Proste ciosy, Maciek!
Ej, proste ciosy, proste!
Głowę do góry!
Dawaj, dawaj!
Nie schylaj się!
Balans, balans!
Tak jest! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj siebie! Tak!
Dawaj teraz!
Pięknie! Przebijaj się przez to!
Dawaj, dawaj, dawaj!
I punktuj, i punktuj, Maciek, lewa!
Nie pozwól mu skrócić dystansu! Nie daj... Nie pozwól mu Skrócić dystansu, dawaj, dawaj!
Zachodź!
Dawaj, Norbert,
Zachodzisz!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zawodnik, nie tutaj.
Maciek, lewy, lewy. Walcz!
Uważaj,
Wybijaj się przez te ciosy.
Chodzisz cały czas, presja!
Trzymaj ręce wyżej, ręce! Ręce trzymaj!
Odskakuj, odskakuj. Spokojnie.
Ręce wysoko, trzymaj ręce!
Masz lewo!
Trzymaj ręce!
Czas, wykorzystaj to!
Bardzo ładnie, trzymaj ręce!
Presja jest twoja, dawaj, Norbert, presja jest twoja, dawaj!
Maciek, proste!
Tak jest, tak!
Norbert,
Proste! Proste ręce!
Zamknij rundę, dawaj, presja jest twoja, dawaj!
Dobrze, proste Maciek, raz, dwa.
Balans, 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 tak!
Balans!
Odskocz Maciek, odskocz.
Prawy sierp wejdzie, prawy sierp wejdzie. Prawy sierp wejdzie, wejdzie, prawy sierp.
Dawaj do niego!
Balans, balans!
Maciek, lewa! Lewa, Maciek!
Trzymaj proste! Trzymaj proste!
Nie cepuj, nie cepuj, proste!
Trzymaj ręce w przodzie, lewa cały czas pracuje!
Chodź na lewo!
Przyłóż się!
Przyłóż się,
Przyłóż się, Maciek!
Nie czekaj, bij!
Jednogłośną decyzją sędziów walkę wygrał zawodnik z narożnika czerwonego Maciej Ciotucha. Gratulacje dla niego. Nagrodę wręczy przedstawiciel Stowarzyszenia Mińska Mazowieckiego.